Witajcie na kolejnych już zajęciach odkrywających tajemnice gry na instrumentach klawiszowych. Jak zwykle z Wami Michał Nagórski Zaczniemy dzisiaj od małego powtórzenia, bo dwie lekcje za nami.
i Mikołaj.
Mamy już jakąś wiedzę, trzeba ją utrwalić. Ona też się przyda na dzisiejsze zajęcia. Znamy już wartości rytmiczne nut. Najdłużej trwająca nuta, taka, która jest na samej górze i liczymy ją do jest to cała nuta.
4,
Połowę krótsza, czyli liczona do
2,
to Półnuta.
półnuta.
I najkrótsza nutka, którą poznaliśmy, liczona do jednego,
To ćwierćnuta.
To ćwierćnuta. Wiemy też z ostatnich zajęć, co to jest tempo i po co używamy go w muzyce. Dzisiaj będziemy rozwijali ten temat, dlatego nie będziemy więcej nic już teraz na samym wstępie o tym mówili, ale jeszcze do tego tematu wrócimy. Dzisiaj będziemy dalej kontynuowali temat rytmu w muzyce. W zasadzie możemy powiedzieć sobie, że to wszystko wiąże się też z naszym normalnym, codziennym życiem. Mówimy, że ktoś działa swoim rytmem. Jest zachód słońca, potem jest wschód, są pory roku. To wszystko ma swój rytm. Rytm też występuje w muzyce. Wtedy, kiedy następują po sobie różnej długości nutki, bo wiemy, że niektóre z nich liczymy do 2, do 4, a nawet do jednego, takie nuty układane po sobie układają się właśnie w rytm. Żeby uporządkować rytm, utworom nadaje się metrum. Jest ono pulsem muzyki jak bicie serca. Metrum dzieli nam zapis muzyczny na krótkie odcinki zwane taktami. Widzieliście pewnie nieraz w zapisie nutowym te pionowe kreseczki, które oddzielają grupy nutek. To są właśnie takty.
To tak jakbyśmy mieli sobie wyobrazić, że w mieszkaniu powstają pokoje. Każdy ma swój pokój, mamy oddzielnie kuchnię i inne pomieszczenia po to, żeby w domu panował porządek, żebyśmy nie mieli otwartej przestrzeni na całości, tylko żebyśmy mogli poukładać sobie pewne rzeczy na swoich miejscach. Tak jest właśnie z nutkami. Mieszkają w taktach, które wprowadzają nam porządek. Ten porządek właśnie jest to metrum. Na początku pięciolinii, zaraz za kluczem wiolinowym, znajdziecie dwie cyferki. One właśnie są oznaczeniem metrum. Przykładowe metrum, którym my na początku będziemy się zajmowali, to metrum 4 czwarte, dwie czwórki. Co oznacza metrum 4 czwarte? Oznacza, że w takcie znajdują się nuty o łącznej wartości 4 ćwierćnut. Cyferka u góry nam mówi, że są 4, czwórka na dole mówi, że są to ćwierćnuty. Łączna wartość tych nut musi być równa 4 ćwierćnutom. Spójrzmy na przykład poniżej. W pierwszym takcie znajdują się 4 ćwierćnuty. Jak je dodamy do siebie, każda z nich liczona do jednego, razem daje nam 4.
4,
W drugim takcie znajdują się dwie półnuty. Jedna z nich liczona jest do 2, razem da ją nam cyfrę 4.
4,
I w ostatnim takcie znajduje się cała nuta. Cała nuta liczona jest
4,
do 4. Zobaczcie, trzy różne takty, w każdym znajdują się różne nuty, ale łączna ich wartość zawsze wynosi 4. Tyle, ile podaje nam metrum na początku pięciolinii, zaraz za kluczem wiolinowym, 4 czwarte, czyli 4 ćwierćnuty lub nutki, które mają łączną wartość tych 4 ćwierćnut. Jeżeli dzisiaj wydaje Wam się to jeszcze skomplikowane, nie przejmujcie się, będziemy na pewno wracali jeszcze do tematu metrum, do tego, co oznacza. Oczywiście od razu mogę Wam dzisiaj powiedzieć, że metrum 4 czwarte to nie jest jedyne metrum, które poznamy. Będziemy poznawali różne inne, ale jeszcze dzisiaj nie będziemy o tym mówili, żeby nam się wszystko nie zaczęło mylić, żeby nie było to zbyt trudne. Myślę, że jest to dobry moment, żeby poznać kolejny już dźwięk. Znamy dźwięki C, E i dzisiaj poznamy dźwięk G.
D, F, G,
Dźwięk G leży na drugiej linii. Pamiętacie, że linię w pięciolinii liczymy od dołu.
Żeby zagrać dźwięk G, potrzebny nam będzie najmniejszy palec. Użyjemy już teraz wszystkie palce prawej ręki, żeby zagrać dźwięki, które już znamy, a znamy tych dźwięków 5. Możemy już teraz przygotować się do zagrania pierwszego ćwiczenia. Będzie to łatwiejsze ćwiczenie, ale z wykorzystaniem wszystkich 5 dźwięków, które już znamy. Pamiętajcie, że wiemy już teraz, że utwory, które gramy, mają tempo. My, jak zwykle, zaczniemy grać w tempie 60. Pamiętajcie o tym, że ważne jest przy graniu ćwiczenia liczenie. Musimy sobie pomagać liczyć nutki, liczyć wartości w taktach. Ja zawsze polecam robić to głośno. Na pewno pomoże Wam to szybciej opanować utwór. Być może na początku będzie to przychodziło z małą trudnością. Będzie Wam się myliło, będą się myliły palce razem z tym, co liczycie, ale warto próbować do skutku, jak zawsze, bo potem to głośne liczenie będzie naprawdę Wam pomocne. Szczególnie przy tych szybszych tempach albo przy utworach, gdzie będziemy mieli dużo nut o różnej wartości. Będą nutki poprzeplatane, przyda się głośne liczenie. Spróbujmy zagrać utwór w tempie 60. Jeżeli będziecie chcieli samodzielnie grać w tempie 60, bądź też ustawiać sobie inne tempa, szybsze, może nawet trochę wolniejsze, możecie użyć do tego urządzenia, które posiada wasz instrument. Większość instrumentów dzisiaj posiada urządzenie nazywane metronomem. To ono właśnie służy do tego, żeby podawać nam tempo utworu. Pomaga nam w tym, żebyśmy wiedzieli, w jakim tempie równo zagrać utwór. Jeżeli nie macie metronomu w swoim instrumencie, na pewno znajdziecie z łatwością aplikację w telefonie, aplikację na komputer. Jest tego teraz bardzo dużo, są to darmowe aplikacje, polecamy. Metronom to też tradycyjne urządzenie. Może niektórzy z Was takie posiadają.
Dzisiaj zastępują je aplikacje, ale te tradycyjne też jak najbardziej świetnie się sprawdzają. Jeśli udało Wam się wyćwiczyć utwór w tempie 60, spróbujmy zagrać go w tempie 70. Podnosimy tempo na naszym metronomie o 10, ustawiamy 70 i zaczynamy. Niech to nie będzie ostatnie wyzwanie na dzisiaj. Spróbujmy jeszcze w tempie 80. Kolejny utwór, który dzisiaj zagramy, to piosenka Pojedziemy na łów. Utwór ten wykorzystuje wszystkie 5 dźwięków, które znamy. Spróbujmy grać go w tempie 60, od tego zaczniemy. Jeżeli uda Wam się zagrać w tempie 60, śmiało przyspieszajcie, próbujcie w tempie 70. Myślę, że dzisiejszym wyzwaniem mogłoby być dla nas zagranie tempa 100. Jeżeli uda Wam się zagrać w tempie 100, to będzie super. Tylko pamiętajcie o jednej bardzo ważnej rzeczy. Przyspieszamy maksymalnie o 10. 60, 70, 80, 90 i dopiero potem 100. Jeżeli nie wychodzi w 70, nie przyspieszajcie do 80. Spowoduje to, że będzie wychodziło coraz gorzej, zacznie Was to denerwować, popsujecie sobie całą przyjemność grania na instrumencie. A więc ruszamy z utworem Pojedziemy na łów w tempie 60. Utworem Pojedziemy na łów, mam nadzieję, że zagranym w tempie 100, zakończymy dzisiejszą lekcję. Oczywiście zapraszamy już Was na kolejną. Będziemy jak zwykle na Was czekali. Ćwiczcie, ćwiczcie. Do zobaczenia na czwartej lekcji. Hej!
Cześć.